Święto S A W U, święto naszego stowarzyszenia. Jest to wspaniała sprawa i jestem dumny z tego, gdzie pracując fizycznie i umysłowo na rzecz naszej branży, na rzecz Stowarzyszenia Architektów Wnętrz, mamy takie wspaniałe efekty w postaci gali, która jest pewnym ukoronowaniem. Jesteśmy bardzo dumni z tego, co robimy. Odbieram poziom prac konkursowych jako wyniesienie też naszego rzemiosła, którym jest projektowanie wnętrz, na kolejny poziom taki cywilizacyjny, który objawia się tym, że te prace są coraz bardziej zniuansowane, coraz bardziej inteligentne, coraz bardziej plastycznie wrażliwe.
Czy są większe nagrody niż nagroda S A W U? Nie ma. Natomiast marzymy o projektach dużych, tak samo ekscytujących jak Browary Warszawskiej i Food Hall Browary, który udało nam się w taki sposób, jak widzicie, zrealizować. W finale był też projekt Va Bene Cicchetti, który na pewno znacie z naszego Instagrama. Także zapraszamy, followujcie. Wkrótce też pokażemy dużo projektów, które robiliśmy. Nie pokazywaliśmy ich przez wiele lat, także czekajcie, stay tuned.